Cześć, witajcie w ostatnim odcinku Zasilacza z listu Jakuba. Dzisiaj przestudiujemy sobie 5. rozdział, wersety 19 i 20.
Bracia moi, jeśli ktoś spośród was zboczy od prawdy, a ktoś go nawróci, niech wie, że ten, kto nawróci grzesznika z błędnej drogi jego, wybawi duszę jego od śmierci i zakryje mnóstwo grzechów.
Dla mnie to jest ciekawe, bo to już jest zakończenie tego listu i to wszystko pokazuje cel, z jakim Jakub pisał. Wiemy, że pisał do tych różnych ludzi, którzy musieli uciekać w wyniku prześladowań z Jerozolimy, z jakichś tam z terenów Izraela, gdzieś daleko, daleko. I on wiedział, że będzie im trudno, więc mówi, żeby się radowali podczas trudności. Wiedział, że będzie łatwo im po prostu odejść od prawdy. I dlatego on to wszystko pisze, ponieważ po prostu nie chce, żeby oni zginęli. Chce wybawić ich duszę od śmierci. I tam mi pokazuje, że to jest takie bardzo praktyczne. Każdy ten element, po prostu to wynikało z jego troski o nich, że on nie chciał, żeby oni zginęli.
Bardzo podoba mi się, jak jest tu nazwane, zakryje mnóstwo grzechów. Właśnie ta walka, ta troska o drugiego człowieka, to, że my walczymy o to, żeby ta osoba nie straciła życia wiecznego, zakrywa grzechy tego człowieka, grzechy, które mogłyby powstać, a które nie powstaną, ale też jednocześnie jest mu odpuszczone, tak? Bo taki człowiek, który zboczył z Bożej drogi, nie wszedł nigdy na tą drogę, no to grzeszy i nikt mu tych grzechów nie odpuści, dopóki on do Boga nie przyjdzie. Jak mu nikt grzechów nie odpuści, to taki człowiek zginie.
Tak, bo te grzechy, które nie będą wyznane Chrystusowi, one nigdy nie będą wymazane. Po prostu zapłatą za nie, po prostu ten człowiek poniesie ich konsekwencje, a tak to jego życie może być uratowane i te grzechy będą wymazane krwią Chrystusa.
Dla mnie to jest zachęcające. Tak, ta końcówka tego listu jest taka, no dobra, powiedziałem wam, już tyle powiedziałem, a Jakub dużo powiedział, czasami chaotycznie, ale dużo.
Czasami tak dosadnie, nie?
Czasami dosadnie, czasami tak już ostro było, ale teraz to wszystko wziąć i w praktykę aplikować.
Tak, bo ten cel, i on tutaj po prostu pokazał, o co on walczy tak naprawdę, że to chodzi o to, żeby kogoś nawrócić z błędnej drogi, bo naprawdę łatwo jest, taka jest po prostu natura kłamstwa, grzechu, żeby nas zwieść, żeby zejść na tę drogę, bo ona jest często szersza, wygodniejsza i to mogą być takie małe Małe niby błędy. No bo co tam, kogoś obmawiać to nie problem przecież, albo nie przebaczyć, albo się z kimś pokłócić, to takie ludzkie, normalne, ale właśnie te wszystkie niby małe rzeczy, one wywierają wpływ na nasze życie, nasz kierunek, gdzie zmierzamy. I Jakub przed nimi ostrzega, żeby ostrzec również nas przed tą błędną drogą, która wiedzie ku śmierci.
A jednocześnie jest to dla nas nadzieja. Przynajmniej ja to odbieram jako nadzieję, bo widzę tu potencjał do zmiany. Widzę, że to, co zauważyłam u siebie, że jest złe, mam szansę zmienić. No bo Jakub o tym pisze, Jakub mówi, że to trzeba zmienić, więc no musi się dać.
Tak, i jest tu mowa o tym właśnie nawróceniu, o tym, żeby poddać się Bogu, przeciwstawić się diabłu, więc jakby to nawrócenie zupełnie wszystko obrócić w drugą stronę, żeby Bóg był na pierwszym miejscu. Ale przede wszystkim ja widzę w tym taki ogromny impuls. Jeżeli ty już wiesz o tym wszystkim, jeżeli dotarłeś do tego miejsca w tym liście, to pomyśl o tych, którzy może zbłądzili właśnie z tej drogi, którzy może gdzieś tam nie wytrwali, gdzieś tam zaprzestali w tej walce duchowej. Pomyśl o nich, żeby ich uratować.
Każdy z nas osobiście może na to spojrzeć, do kogo konkretnie mogę pójść ja, co ja mogę zrobić dla innych, dla osób, które są w moim otoczeniu, z kim jestem w stanie wejść w kontakt, komu jestem w stanie pomóc.
I od razu też mi się przypomina historia założenia Anonimowych Alkoholików. W sumie to ten obecny nurt gdzieś tam powstał jak <laughs> dwie osoby. Makler Bill i doktor Bob. Obydwóch beznadziejnie uzależnionych alkoholików. Oboje już nie byli w stanie wykonywać swojej pracy. Tyle razy próbowali się leczyć, próbowali walczyć z uzależnieniem, ale nie byli w stanie. I w końcu spotykają się. I odkryli, że kiedy starają się pomóc sobie nawzajem, nie tyle, że sobie, tylko o sobie samych, żeby próbować pójść na terapię i jakoś pokonać swoje uzależnienie, tylko jeżeli razem troszczą się o siebie nawzajem, Bill o Boba, Bob o Billa i rozmawiają o swoich uzależnieniach, o tym, jak jest im trudno, też trochę wcześniej o tym, co studiowaliśmy odnośnie wyznawania swoich grzechów, odnośnie takiego wsparcia, to wtedy udaje im się rzucić alkohol, ten uzależnienie, z którym wydawało się, że nie było szans, a potem zakładają to AA, żeby ta pomoc, jak wygrać z nałogiem. Nie dzięki swojej sile, bo to jest właśnie tą podstawą, tylko dzięki tej sile większej od nas, dzięki Bogu. I to mi pokazuje, że właśnie ten wysiłek ratowania innych zaowocuje uratowaniem nas samych.
Jakub na początku tego listu wspominał, że no jest to Wiara gdzieś wzmacnia się, powstaje poprzez doświadczenia, nie? I one mogą okazać się błogosławieństwem i w tej historii, w tym przypadku te trudne doświadczenia stają się błogosławieństwem dla wielu innych osób. Więc też warto spojrzeć na swoje doświadczenie. Może to, w którym trwam obecnie, a może to, które już się zakończyło. W jaki sposób to jest błogosławieństwem i jak mogę to błogosławieństwo przekazać innym.
Więc jeśli jest w liście Jakuba coś, co dało wam do myślenia, co widzicie, że was może naprowadziło na tą lepszą drogę, która jest tylko jedna, to pomyślcie o tym, żeby to przekazać dalej. Pomyślcie właśnie być może o kimś z waszej rodziny, czy waszych znajomych, czy z waszego kościoła, kto potrzebuje takiego wsparcia. Bo jak tutaj pisze Jakub, niech wie, że ten, kto nawróci grzesznika z błędnej drogi, wybawi duszę jego od śmierci. I naprawdę jest o co walczyć. I po prostu to nasze zadanie, które mamy tutaj na ziemi, jest ogromnie ważne, żeby ratować innych od śmierci. Nie tylko tej doczesnej, ale właśnie tej wiecznej. Więc myślę, że teraz możemy przejść do modlitwy. Może pomyślcie dzisiaj, komu moglibyście jakoś pomóc w znalezieniu tej jedynej prawdziwej drogi, która prowadzi do życia. Drogi Boże, tak Ci dziękuję za to, że Ty dałeś nam ten list Jakuba, po to, żeby nam przypominać ciągle o tym, jak możemy być bliżej Ciebie, jak możemy mieć tą bliską relację z Tobą, żeby skorzystać z tej oferty zbawienia, którą nam dałeś. Dziękujemy Ci, Boże, że dajesz tyle wspaniałych wskazówek, jak możemy być bliżej Ciebie, ale pomóż nam też to przekazywać dalej. Daj nam, każdemu z nas, jakiś pomysł, do kogo możemy dotrzeć, komu możemy przekazać coś, co uczyni jego życie lepszym i pozwoli mu skorzystać z Twojego zbawienia. O to Cię proszę w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Fajnie, że towarzyszyliście nam podczas tego studium listu Jakuba. Możecie dać znać w komentarzach, jakie myśli macie już po całym liście, po przeczytaniu tego wszystkiego, co zostało Wam w pamięci, a my życzymy Wam dobrego dnia. Niech te myśli gdzieś pozostają w sercu i towarzyszą Wam dzisiaj. Do usłyszenia.
Trzymajcie się.